Why don't we say that it's too late for
Cześć, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i kochani, dzisiaj przechodzę do testu tej oto szczotki, którą już jakiś czas temu na moich filmach Wam pokazywałam, ale niestety nie miałam okazji jej użyć. Dziś przyszedł ten czas, żeby ją przetestować, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak ona się sprawdzi, czy się sprawdzi, czy będzie dobra, czy nie, to zapraszam Was do dalszego oglądania. No dobrze, to przechodzimy do testowania tej szczotki. Ja ją muszę tutaj teraz pootwierać. Wiecie co, jeszcze ani razu jej nie użyłam. Odkąd ją przywiozłam właśnie ze Szwajcarii, ani razu ją nie użyłam. To znaczy, że będzie to prawdziwy test, nieoszukany. I już ją wyjmuję i zobaczymy, co ona tutaj ma. Jest książeczka. Jest książeczka, instrukcja chyba obsługi albo coś takiego. O, widzicie, już wiemy, gdzie mama ją kupiła. Mama ją kupiła właśnie w Aldi, bo książeczka jest z Aldi, także możecie tam szukać tej szczotki, ale najpierw obejrzyjcie ten film, czy ona się w ogóle nadaje do kupienia, czy się w ogóle opłaca ją kupić, bo sama nie wiem, ja jej jeszcze nie używałam, więc nie wiem, ale widziałam na YouTubie u niektórych dziewczyn, że mają coś podobnego, więc y, jestem dobrej nadziei, a wiem, że Aldi ma dobre produkty, więc może i ta szczotka również będzie dobra, więc pozwólcie, a i zobaczcie, o, może najpierw pokażę, szczotka wygląda tak, tutaj macie jedynie ją na kablu i słuchajcie, jest obrotowa, duży plus. Tutaj z przodu na rączce jest wyłącznik plus i minus i tu chyba mamy wyświetlacz, więc ją jak, więc jak ją włączę, to zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Ehm, tutaj ma takie, e, jak to nazwać? Te takie wypustki, nie wiem jak to nazwać w szczotce. Tak ona wygląda. Tak te wypustki wyglądają. I z tyłu jest y, taki napis, więc możecie o takiej szczotki sobie szukać. I ona ma do tego jeszcze y, woreczek do przewożenia. Jeśli będziecie chciały zabierać sobie ją gdzieś na podróże, to ma ze sobą taki, to ma właśnie taki woreczek tutaj do, jest do niej dołożony. Więc pozwólcie, że ja ją podłączę, przyniosę sobie tylko jeszcze klamrę do podpięcia moich włosów. Oczywiście płyn, który będzie chronił moje włosy przed gorącem, i zabieramy się do testowania tej szczotki. No dobrze, kochani, wróciłam, podłączyłam szczotkę, więc już przy Was włączam. Ale czy to trzeba przytrzymać dłużej? No i nie działa. Trzeba przytrzymać troszeczkę dłużej. Słuchajcie, myślałam, że mój kontakt nie działa, ale nie. Musiałam troszeczkę dłużej przytrzymać. Więc mamy tutaj sto osiemdziesiąt stopni, sto dziewięćdziesiąt, dwieście, dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia maksymalnie. Słuchajcie, ja nastawię tak sto dziewięćdziesiąt. Fajnie, bo jest wyświetlacz, mryga, mryga tutaj i na pewno daje nam znać, yy, że się nagrzała. Już myślałam, że nie działa, wiecie. <laughs> Mówię, no kurczę, co tej mojej mamie sprzedali, co ta moja mama kupiła, jakiś zepsuty, zepsutą rzecz, ale nie. Yy, ochrona będzie tutaj Got to be Schwarzkopf na moje włosy. A kochani, ten makijaż możecie zobaczyć w poprzednim filmie. Był to makijaż z paletką Catrice, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to serdecznie Was na niego zapraszam. Tutaj Wam się wyświetli informacja o tym filmie, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zerknijcie na poprzedni film i zobaczycie, jak wykonałam ten makijaż. A my robimy teraz ochronkę na moje włosy. Powiem Wam, że to tak pachnie. O, cudownie to pachnie. Jeśli macie możliwość zakupienia sobie tej ochrony na włosy, to naprawdę kupcie. Ona chroni do, zobaczcie, dwustu dwudziestu stopni Celsjusza, więc rewelacyjna jest, ym, rewelacyjny ten spray. Przeczeszę sobie swoje włosy. Ja dzisiaj je świeżo umyłam właśnie do tego filmu, ale najpierw nagrałam Wam dzisiaj makijaż, a teraz mówię, nagram od razu ten film z tą szczotką, bo też Wam już obiecywałam. Więc dobra, włosy przeczesane. Ja sobie je dzielę na pasma i widzicie, przestało mrygać, więc oznacza to, że szczotka się już nagrzała. Nie wiem, jak ją użyć, bo zawsze używam, słuchajcie, prostownicy. Ciekawa jestem, jak, jak powinnam ją użyć. Chyba po prostu czesać. Zaraz zobaczymy. Najpierw sobie te pasma przeczeszę. Powiem Wam, że zapach jest taki, no takiego plastiku, nie? No ale dobra.
Wiecie co? Chyba słaba temperatura. Damy sobie wyższą. Dam dwieście dwadzieścia. Tak też ustawiam na prostownicy, więc wydaje mi się, że będzie to odpowiednia temperatura. Mryga światełko. Zaraz poczekamy, aż się nagrzeje i zobaczymy. Ja tutaj sobie ustawię lusterko, więc zobaczymy. Dobra, prostownica, znaczy szczotka się nagrzała, więc nie wiem, czy to robić z tej strony i czesać. Wiecie co, nie wiem, bo jeszcze nigdy nie miałam szczotki do prostowania, więc słuchajcie, ciężko, chyba po prostu trzeba czesać. No chyba tak. No ale jak widać, włosy się prostują. Wiecie co, nie jest to takie uciążliwe. Możecie to sobie tylko po prostu czesać. Tylko sobie przeczesać tą szczotką całe włosy. I powiem wam, i nie, nie parzy, słuchajcie, to tutaj w szyję, jak przejeżdżam. No kurczę, powiem wam. Dobra, zobaczymy jak reszta włosów. Tutaj ta pierwsza warstwa ładnie mi się wyprostowała, więc zobaczymy następną warstwę. Jak to będzie? Rozczeszę tylko te włosy. No i co? I czeszemy. Się to dziwnie, dziwnie się nią czeszę, ale nie wiem, nie wiem, w którą stronę to robić. Wiem, że to na pewno dojdę do wprawy, ale no, wiecie, tak całkiem inny efekt, inaczej inne odczucie też, jak od prostownicy. Naprawdę. Nic mnie nie parzy w ucho. Prostownicą nieraz się, wiecie co, oparzę, a tutaj kompletnie nic. Włosy są prostowane, a nic się nie dzieje tutaj, wiecie, w koło. Nigdzie się nie poparzę, nic nie jestem jakaś taka, wiecie, narażona na to. Mhm. Dobra. Następna. Następna y, część włosów i tu już myślę tak zostawię. Zobaczymy, może tylko po prostu tak przeczeszę.
Nie wiem, wiecie co? Niewygodnie się tym czeszę. Niewygodnie się czeszę, bo ja nie mam aż tylu włosów, aż tak grubych włosów, żeby sobie tak po prostu nią czesać. Bardziej podoba mi się to, jak ją robię właśnie w ten sposób. Ale tak jakoś ciężko mi tutaj, wiecie co? Yy, przy samej nasadzie włosów, przy samej głowie to złapać, więc chyba będę musiała to o robić tak bardziej właśnie w ten sposób. Tu już mocniej je spryskałam i tak się nie prostują. No nie wiem. Fajnie, fajny gadżet, ale czy zastąpi mi on całkowicie prostownicę? Nie jestem tego pewna. Zobaczcie, ja mogę tutaj dotknąć i nic się nie dzieje, nic się nie mogę, nic się nią nie parzę. Może też dlatego, nie wiem, te włosy bardziej mi się wydaje są wyprostowane na prostownicy, są bardziej takie wygładzone jak na tej szczotce. Ale ta szczotka nie jest typową prostownicą, ona jest właśnie do tego, yy, żeby tylko te włosy sobie lekko chyba przeprostować, więc dobra, zobaczymy, przeczeszemy je. Ale powiem wam, że ciężko mi się czesze, bo uderzam się w głowę. Nie jest to przyjemne. Ale jako taki gadżet, słuchajcie, jeśli chcecie tylko sobie włosy przeczesać, jeśli macie gęste włosy, to u was się na pewno dobrze sprawdzi. No i muszę uważać, bo co chwilę tutaj przyciskam i mi się wyłącza termostat. Przełącza mi się. Ale te, te naprawdę są mocno kujące i, i boli głowa. Ja mam cienkie włosy, może dlatego. Dla mnie bardziej sprawdza się ta forma używania tej szczotki, jak czesania. Ale też muszę, wiecie, lepiej naciągnąć, o, i przejechać je. I wtedy, tak, wtedy już odczuwam, że są bardziej wyprostowane, więc muszę je mocniej po prostu tak o naciągać. I wtedy tak, wtedy ten efekt jest lepszy. Wiecie, chwila prób, trzeba ją przetestować, wypróbować, komu jak się sprawdzi najlepiej. No ale powiem wam, efekt jest ok. Teraz zrobimy tą drugą stronę, bardziej ją wyprostujemy.
Złapiemy sobie tutaj bardziej te włosy wyżej. No, tak jest dużo lepiej. Taka właśnie, tak prostowane włosy, tak używana ta szczotka u mnie będzie sprawdzała się o wiele lepiej. No, w miarę te włosy są przeprostowane, ale czekajcie, jeszcze sprawdzę sobie, czy ja ją sobie zrobię grzywkę, tak jak zawsze lubię robić. Czy ona się do tego <laughs> sprawdzi? Poczekajcie. Mm-mm. Nie, nią grzywki raczej nie nakręcę, ale tak troszeczkę tutaj się zawinęła. Chyba że w tą stronę. Też nie. Jednak prostownicą tą grzywkę mogę zrobić lepiej. Dobrze, nie męczę już tych włosów. W miarę są one, widzę tutaj, wyprostowane. Znaczy w miarę, naprawdę są wyprostowane. Zobaczcie. Moje włosy ostatnio, słuchajcie, nie potrzebują y, za długo być właśnie y, traktowane ciepłym powietrzem czy, czy ciepłem z prostownicy. Ostatnio jakoś zauważyłam, że one naprawdę mi y, się poprawiły, kondycja ich się poprawiła i są takie bardziej proste. Nie wiem, czy to przez wizytę u mojej fryzjerki, ale zobaczcie, one są teraz takie lejące i ja mam je tak nawet, słuchajcie, jak wstanę na drugi dzień po umyciu głowy dzień wcześniej. Kiedyś tak nie miałam, kiedyś jak wstawałam, to zaraz były one skołtunione i zaraz mi się gdzieś tam kręciły, a teraz zobaczcie, jakie przeczesuję. Widzicie, jakie są takie lejące. I no i zobaczcie, i wyglądają naprawdę o wiele lepiej, więc nie wiem, czy moja fryzjerka coś takiego użyła ostatnim razem, czy po prostu przez to, że ja ym, nakładam częściej maski, y, dłużej przetrzymuję odżywki na moich włosach i je olejuję, czy to ma właśnie miało wpływ na te moje włosy, że one zrobiły się takie bardziej mm, lejące. No ale dobrze, kochani, wracając do y, testu tej szczotki, uważam, że jest to fajny gadżet. Ym, włosy prostuje, jak możecie zauważyć, włosy są wyprostowane i powiem Wam, że używając tą szczotkę po raz pierwszy, jestem mile zaskoczona tym, co ona zrobiła z moimi włosami, że ładnie je wyprostowała. One są naprawdę gładziutkie, są takie lejące i nigdzie nie widać, żeby były jakieś załamania, żeby gdzieś były jakieś kołtuny. Fajnie to wygląda, no ale potrzebuję troszeczkę więcej czasu na to, żeby ją ym, nauczyć się po prostu ym, używać, bo Tak jak wspomniałam, te kolce tej szczotki są zbytnio yy, wystające do mojej głowy, no ale może kilka razy poćwiczę, kilka razy ją przetestuję i może dojdę do wprawy. Więc kochani, jeśli jesteście zainteresowani kupnem tej szczotki, to powiem Wam tak, prostuje włosy, fajnie wygładza, nie parzy w głowę, nikt nas nie poparzy. Z tego co się orientuję, była niedroga, więc jeżeli macie ochotę ją zakupić, to możecie ją spokojnie sobie kupić. Jeśli nie chcecie, nie lubicie używać um, prostownic, a chcecie od czasu do czasu sobie tylko włosy tak wygładzić, to ta szczotka do tego Wam się sprawdzi idealnie. Także kochani, tak oto wyglądał test szczotki prostującej włosy. Mam nadzieję, że um, spodobało Wam się to, co Wam pokazałam w tym filmie. Um, dajcie znać, czy um, Wy jesteście za takimi szczotkami, czy raczej wolicie prostownicę do wygładzania swoich włosów, a może po prostu nic takiego nie używacie, wolicie nie traktować swoich włosów gorącym powietrzem, gorącym ciepłem. Też takie osoby są, które nie lubią takich urządzeń. Ja powiem Wam, że ym, prostownicę ostatnio używam od czasu do czasu, bo po ostatniej wizycie u mojego fryzjera moje włosy naprawdę są teraz gładsze, nie muszę ich ym, często y, prostować. Powiem Wam, że wystarczy, że nawet po umyciu y, pozostawię, jak pozostawię na niej troszeczkę dłużej odżywkę i spłuczę i zostawię je do wyschnięcia, to one potrafią również takie gładkie być bez żadnego prostowania, więc moja prostownica teraz już tak często nie jest używana i cieszę się, bo moje włosy są naprawdę w lepszej, dużo lepszej kondycji. Także kochani, dziękuję Wam za dziś. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. My widzimy się już w następnych filmach. Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?